Mam nadzieję, że po ostatnim materiale z PlayStation dwa nie zdążyłem was jeszcze zbytnio zanudzić starymi pudłami do grania, ponieważ na dziś przygotowałem kolejną nostalgiczną retro wycieczkę, w której główną rolę odegra system co do zasady bardzo stary, ale jednocześnie pachnący nowością. Jak to możliwe? Mowa tu oczywiście o starym, nowym Atari dwa tysiące sześćset plus, ale jako że od jego premiery minęło już troszeczkę czasu, zamiast skupić się na recenzji jako takiej, postaram się po prostu przedstawić wam moje wrażenia na temat tego sprzętu oraz odpowiedzieć na pytanie, dla kogo on właściwie jest, a przede wszystkim czy warto go kupić. Do testów otrzymaliśmy ogromne białe pudło, które mogłoby sugerować oryginalny rozmiar konsoli z siedemdziesiątego siódmego roku, jednak tuż po otwarciu stało się jasne, że był to po prostu bajerancki zestaw do recenzji, zawierający dodatkowe kartridże czy kultowe padle, zaś samo Atari gabarytowo prezentowało się dość skromnie. Design konsoli śmiało pozwala stwierdzić, że producent poświęcił tu odpowiednią ilość czasu i pieniędzy na to, żeby Plus prezentował się świetnie, wiernie odwzorowując ducha oryginału, a także zawierając odpowiednio współczesne usprawnienia. Plus został stworzony na podstawie czteroprzyciskowego modelu V C S z osiemdziesiątego pierwszego roku, kiedy to jeszcze nie korzystano z nazwy dwa tysiące sześćset, ponieważ ta pojawiła się dopiero rok później i wyglądała nieco inaczej. W każdym razie konsola prezentuje się naprawdę elegancko. Pomimo tego, że jest ona zauważalnie mniejsza niż pierwowzór, wciąż nie nazwałbym jej wersją mini, wszak jest to naprawdę kawałek sporego plastiku. Tworzywo, z którego go wykonano, jest lekkie i przyjemnie chropowate, a wszystkie elementy są idealnie spasowane, nie trzeszcząc w rękach czy po prostu ciesząc oko swoim poziomem wykonania. Dodatkowego uroku dodaje tu oczywiście wstawka imitująca drewno oraz pięknie podświetlane logo Atari na froncie, zaś na górze urządzenia zamontowano nostalgicznie toporne przyciski stawiające odpowiedni retro opór przed ich wciśnięciem, a także slot na kartridże. Co by o niej nie powiedzieć, a ta rynka po prostu prezentuje się pięknie i aż przyjemnie się na nią patrzy. W zestawach, które można nabyć w sklepach, oprócz samej konsoli dostaniecie jeszcze kontroler arcade oraz kartridż zawierający składankę dziesięciu dobranych gier. Ten pierwszy wykonany jest bardzo solidnie i dobrze trzyma się go w rękach, aczkolwiek w moim odczuciu jest on niestety zbyt lekki, co jak za chwilę się przekonacie, może wywoływać pewien dyskomfort podczas rozgrywki. Jeżeli chodzi zaś o dźwignię sterującą, ta pokryta jest dość grubą gumą, która nadaje fajnego retro klimaciku, ale za to bardzo szybko się brudzi, więc może stanowić niemały koszmar dla osób o pedantycznym usposobieniu. Nie mam natomiast żadnych zastrzeżeń do przycisku Fire. Tutaj wszystko jest super. Co do samego kartridża oraz zestawu gier na nim zawartych, uruchamia się je za pomocą odpowiedniego przestawienia zworek na tyle obudowy.
Działa to dobrze i nie wywołuje problemu z ładowaniem gier, aczkolwiek sam proces wkładania kasetki do konsoli przynajmniej dla mnie nie jest idealny ze względu na nie do końca dobre spasowanie plastików, przez co czasami miałem wrażenie, że przez jeden nieuważny ruch mógłbym ułamać jakiś kawałek plastiku, co na szczęście się nie wydarzyło. Pod względem samego projektu są to natomiast właściwie te same karty co sprzed lat, z tą różnicą, że nie posiadają one plastikowej zaślepki od spodu. Dodatkowymi gadżetami, które można już nabyć osobno poza podstawowym pakietem, są kontrolery z potencjometrem wraz z zestawem czterech gier oraz dwie pojedyncze reedycje oryginalnych produkcji. Atari Paddle, czyli pamiętne rakietki tudzież paletki do grania w ponga albo pozycje wyścigowe, nie różnią się praktycznie niczym w porównaniu do swojego pierwowzoru i sprzedawane są wraz z zestawem czterech produkcji wykorzystujących ich specjalne właściwości. No prawie wszystkich, bo na przykład taki Cannon Fodder do sterowania wykorzystuje wyłącznie przycisk Fire i nie mam bladego pojęcia, dlaczego akurat on pojawił się w tym zestawieniu. W każdym razie poziom wykonania tych kontrolerów również stoi na wysokim poziomie, nie odbiegając jakością od pozostałych elementów konsoli. Potencjometr działa wyśmienicie, tworzywo, z którego go odlano, trzyma poziom, a przede wszystkim, podobnie jak w przypadku joysticka arcade, można go używać naprzemiennie zarówno w plusie, jak i w oryginalnym Atari. Podsumowując, pod względem jakościowym z Atari dwa tysiące sześćset plus jest naprawdę bardzo dobrze. Pozostaje zatem zapytać, co z jej funkcjonalnością. Na tyle obudowy, poza gniazdami na kontrolery znajdziemy również wyjście H D M I oraz slot U S B C do zasilania. Poza tym mamy tu jeszcze przełącznik do zmiany formatu obrazu z szesnaście dziewięć na cztery trzy oraz opcję zmiany trudności dla pierwszego i drugiego gracza. Tutaj zabawna ciekawostka. Nie wiem wprawdzie, czy jest to błąd, czy może jednak celowe działanie twórców, ale w oryginale to literka A jako Advanced odpowiadała za trudniejszy poziom, przy czym B jako Beginner była przeznaczona dla początkujących graczy. Natomiast w dwa tysiące sześćset plus opcję tę ustawiono na odwrót, zatem A jest łatwiejsze, a B trudniejsze. Zanim zabrałem się jeszcze za granie, zwróciłem również uwagę na jeden dość istotny dla mnie szczegół. Otóż konsola po podłączeniu do zasilania zajmowała mi naprawdę sporo miejsca na stole, a wszędzie wokół pałętało się mnóstwo kabli, które bardzo szybko zaczęły się plątać. Lata temu takie rozwiązanie oczywiście nie stanowiło dla mnie żadnego problemu, ale dziś dość mocno zaburzało mi to ogólne poczucie estetyki tuż po wyjęciu sprzętu z pudełka i było po prostu bardzo niewygodne. Doceniam natomiast, że zarówno przewód H D M I jak U S B opatrzono logiem Atari. W sumie to drobiazg, ale naprawdę zacny. Konsola pozbawiona jest jakiegokolwiek wbudowanego menu oraz zainstalowanych w pamięci produkcji, zatem jeśli nie podłączycie do niej żadnego kartridża, na ekranie wyświetli się zaledwie czerwony napis z informacją o niepowodzeniu załadowania gry. Te ostatnie możemy na szczęście odpalać nie tylko z załączonego karta czy wydanych osobno reedycji, ale i posiłkując się również własną pozyskiwaną przez lata biblioteką niezapomnianych tytułów. Osobiście w ramach testów Kupiłem sobie stareńkiego już Spidermana oraz pozostającego w kiepskiej kondycji Pac-Mana, przy czym każdy z tych tytułów działał bez zająknięcia, ładując się szybko i działając bez artefaktów graficznych. Jeśli chodzi zaś o dziesięć gier z podstawowego karta, troszkę trudno wypowiadać mi się o ich doborze, ponieważ przykro mi to mówić, ale produkcje te są już tak stare, że bez dodatkowego pokładu nostalgii za nim stojącym będziecie się przy nich po prostu męczyć i wpływa na to co najmniej kilka czynników. Po pierwsze, dodawany do zestawu joystick jest sztywny, niewygodny i mało responsywny, a co najważniejsze zdecydowanie zbyt lekki, przez co dosłownie latał po moim stole podczas zabawy bez względu na to, jak mocno go do niego dociskałem. Troszkę lepiej było wprawdzie, kiedy chwyciłem go do ręki i zaparłem się o niego kolanami, ale kurczę, no nie było to zbyt przyjemne i już po kilkunastu minutach rozgrywki musiałem się iść rozprostować, a pamiętajcie, że po sprzęt ten raczej nie rzucą się nastolatkowie. Jeśli chodzi natomiast o input lag, tutaj raczej nie było żadnych problemów, o ile odpalicie plusa na telewizorze, ponieważ sprawdzając go na dwóch graberach grać się dało, ale nie było to zbyt precyzyjne. Po drugie, moje starcze uszy nie są już tak tolerancyjne dla kakafonii dźwięków pierwotnych ośmiobitowców, przez co bardzo szybko zmuszony zostałem do ich przyciszenia, a następnie całkowitego wyłączenia audio. Okej, ja doskonale rozumiem, że właśnie tak miało być i wszystko jest na swoim miejscu, ale pamiętajcie, że nie jest to recenzja, a moje osobiste odczucia i po prostu bardzo mnie to wkurzało. Po trzecie i chyba najważniejsze, każdy z tytułów, który uruchomiłem, utrzymywał moje zainteresowanie przez raptem kilka minut i nie byłem w stanie skupić na nich swojej uwagi przez dłuższy czas, czując niejako jakbym grał z przymusu, ponieważ spotkałem się z nimi po raz pierwszy w życiu, przez co patrzyłem na nie przez pryzmat współczesnego użytkownika i wiecie co? No umęczyłem się przy nich okrutnie. Emulacja jest naprawdę w porządku, doceniam też możliwość przełączania się pomiędzy trybami wyświetlania obrazu, a nawet uruchomienie czarno-białej palety kolorów, ale kiedy tylko zobaczyłem Spidermana, którego rozgrywka polegała na przyciąganiu się na zlepku pikseli do elementów wieżowca, albo też te biedaczołgi, które są ewidentnie produkcją na dwie osoby i nawet nie miałem jak w nie pograć z partnerką, bo w pudełku jest tylko jeden joystick, zrezygnowałem i zrobiłem sobie przerwę na kawę, podczas której zadałem sobie jedno, ale za to bardzo istotne pytanie. Po co ja to właściwie robię? Czy gdybym nie dostał tej konsoli do testów, kupiłbym ją sobie na własną rękę? A skoro granie na niej nie sprawiało mi praktycznie żadnej przyjemności, może po prostu jestem już na to za stary. Z drugiej strony przecież to sprzęt z przełomu lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, który w Polsce pojawił się w dziewięćdziesiątym roku, a więc nawet przed moimi narodzinami, zatem może jestem na to za młody. Te i inne pytania zaprzątały moją głowę praktycznie od pierwszego momentu kwintesencji elektronicznej zabawy, jaką powinna być rozgrywka. Skoro ja miałem takie problemy, podejrzewam, że i o grono potencjalnych nabywców może być naprawdę ciężko. Czy nowe stare Atari powinien zatem kupić pasjonat grania w ogólnym tego słowa znaczeniu? No W sumie mógłby, ale jeśli jednak nie ogrywał tych tytułów w przeszłości i nie żywi do nich żadnego sentymentu, zmęczy się przy nich okrutnie jak ja już po kilku minutach. Może w takim razie po plusa powinien sięgnąć miłośnik retrogratów albo ogólnie fan pierwowzoru posiadający nie tylko dodatkowe stare kontrolery, ale i na przykład worek własnych kartridży, które mógłby na nie odpalić. W tym wypadku ma to już o wiele więcej sensu, przy czym należy pamiętać, że jest to sprzęt będący emulatorem, zatem jeśli ktoś już posiada oryginał, nie widzę dla niego żadnych większych korzyści z tego tytułu, aniżeli bezproblemowej możliwości uruchamiania gier z różnych regionów, tudzież wyświetlania obrazu na współczesnych telewizorach. Ewentualnie pasowałby mi tu może jakiś przykład użytkownika o zabarwieniu pasjonata, tudzież kolekcjonera, który chciałby mieć po prostu wszystko, co wyszło z logiem Atari u siebie w domu, albo też wszelacy youtuberzy stawiający sobie niepodłączoną konsolkę na półce i dumnie eksponujący ją wśród pozostałych gadżetów na meblościance za plecami, tworząc bajeranckie tło do swoich filmów. Przeciętny Kowalski jak ja, który owszem interesuje się graniem, ale nigdy nie miał do czynienia z oryginałem, dwa tysiące sześćset plus potraktuje jako fajną, ale jednak drogą ciekawostkę na chwilę. Sama konsola kosztuje bowiem około pięćset złotych. Dodatkowy pad to wydatek rzędu stu dwudziestu złotych, a jak chcecie sobie jeszcze pograć w paletki, musicie do tego dorzucić kolejne sto osiemdziesiąt, nie zapominając również o sto trzydzieści złotych sztuka za każdą z dwóch osobnych reedycji. Jeśli zabrać zatem to wszystko w całość, kwotowo wychodzi całkiem sporo jak za ładną dekorację mieszkania, a i byłby to pewnie dość ryzykowny prezent dla współczesnego gracza. Swojemu ojcu też bym raczej tego nie kupił, no bo on nigdy nie interesował się gamingiem. Zatem pozostaje zapytać komu? No właśnie, chyba nikomu? To znaczy, nie zrozumcie mnie źle, Atari dwa tysiące sześćset plus to naprawdę świetnie wykonany gadżet, który odpali wam dodatkowo gry z dwóch różnych konsol i świetnie prezentuje się na półce, ale właśnie poza tym podziwianiem go na odległość nie widzę dla niego jakiegoś szerszego zastosowania na dłużej. Plus jest tworem wykonanym w sposób wzorowy i jak najbardziej propsuje samą inicjatywę tegoż projektu, aczkolwiek jest on odrobinę za drogi, nie ujmując mnie jednocześnie na tyle, żebym skusił się na jego zakup, nie należąc do jego grupy odbiorczej. A co o tym wszystkim myślicie wy? Znajdzie się na kanale ktoś, kto przedstawi mi swoją odmienną perspektywę? Przyznam, że jestem jej niezmiernie ciekawy, zatem pozostawiam wam sekcję komentarzy i zapraszam was do oglądania pozostałych materiałów na kanale. Na razie.